A jak analiza. Krok pierwszy. Analiza. Za każdym razem, kiedy słyszymy o tym, żeby analizować, za każdym razem, kiedy słyszymy o tym, żeby analizować, wyobrażamy sobie, że będzie to wyglądało w ten sposób. Czyli jest to w pewnym sensie troszkę skomplikowane, trzeba się zastanowić, gdzie skręcić, co zrobić. Kiedy siadamy do analizowania, do analizy, nagle okazuje się, że to jest jeszcze gorsze. Niektórzy z nas po prostu nie są w stanie tego zrobić. Niektórzy z nas nie mają talentu do analizy. Podczas gdy prawda jest zupełnie w innym miejscu. Chodzi o to. Chodzi o pierwszy zakręt. Nie skupiamy się na rondzie, nie skupiamy się na zjeździe z autostrady, nie skupiamy się na tym, jak dojechać do innego miasta. Nie. Na początku skupiamy się na tym. Start. Pierwsze miejsce, z którego zaczynamy. Nic więcej. Nic więcej mnie nie interesuje. Zauważyłem, i to było szokujące, że na przykład ludzie nie mają efektów po szkoleniach. Wtedy jeszcze lata wstecz, kiedy nie było mnie stać na rozdawanie wiedzy tak jak dzisiaj, lata wstecz, kiedy na sali mieliśmy dziesięć dwadzieścia osób, a nie kilkaset czy tysiąc jak obecnie, no fizycznie po prostu nie mieliśmy pieniędzy, żeby pomagać innym aż tak. A więc mieliśmy takie same stawki szkoleniowe jak większość firm na świecie. Kilka tysięcy złotych, tysiąc złotych, dwa tysiące. No i przyjeżdżały osoby, przyjeżdżały te dziesięć dwadzieścia osób, uczyło się i wśród nich zawsze, ale to zawsze była jedna albo dwie osoby, które nie miały żadnych efektów. Żadnych. Zastanawiałem się, o co chodzi. Oczywiście na początku uważałem, że jest to moja wina, czyli źle uczę. Co było w pewnym sensie potężnym plusem, ponieważ popędzało mnie i napędzało mnie do tego, żeby wszystkie pieniądze, które zarobię, wydawać na swoje własne szkolenia. A więc wszystko, co zrobiliśmy, wydawaliśmy na moje wyjazdy, wszystko, co zrobiliśmy, wydawaliśmy na książki, na konsultacje, na szukanie mądrzejszych. Cały czas, w kółko. Może to sprawiło, że jesteśmy w tym miejscu, ale również obserwacja tego fenomenu sprawiła, że pewnego dnia zobaczyłem różnicę między tymi osobami, które nie mają efektu, a tymi, które mają potężne efekty. I ta różnica jest szokująca. Okazuje się, ponieważ na początku myślałem, że to będzie kasa, tak? Na początku myślałem, że to są ci ludzie, którzy na przykład kupili większość szkoleń, że to są ci ludzie, którzy wcześniej się gdzieś uczyli, to są ci ludzie, którzy mieli jakiś background, może jakieś lepsze studia, jakieś szkoły. To są ci może bardziej inteligentni, w cudzysłowie. Na początku myślałem, że może to są ci, którzy są bardziej dojrzali. Nie. Okazuje się, że kasa nie ma nic do tego. Okazuje się, że czas nie ma nic do tego, ponieważ po pewnym czasie zobaczyliśmy, co było szokującym odkryciem kolejnym, że kiedy już zaczęliśmy prowadzić kluby rozwoju mentalway, czyli eventy za pięćdziesiąt złotych, nagle po tych kilku eventach były osoby, które miały większe efekty niż ci, którzy byli na siedmiodniowym szkoleniu. Za kilka tysięcy. Więc mówię, kurde, o co chodzi? Okazuje się, że różniła ich jedna rzecz. Różniło ich to, co wiedzieli na swój temat. Czyli gdzie jestem? Kim jestem w tym momencie? Kim jestem? Co robię? Przychodzę do ciebie uczyć się. Przyjmijmy, że to nie jest ten tryb nauki, który ja stosuję. Przyjmijmy, że przychodzisz do masażysty. Pierwszy, pierwszy zabieg powinien być z reguły pewnego rodzaju wywiadem. I z reguły bardzo dobrzy profesjonaliści zapisują wszystko. Pamiętam, kilka tygodni temu Edyta wzięła mnie do jednego z lepszych fachowców w naszej okolicy i przez pierwszą godzinę gość mnie nawet nie dotknął. Pytał, pytał i notował. A tam kiedyś pamięta pan to, a to, a to, a pana bolała noga, a tu szyja. Ja mówię, ale wie pan, ja przyszedłem z plecami, a nie, a nie ze stopą. Mówi, nie, dobra, a tam ze stopą, aha, aha, a kolano, cyk, cyk, cyk. Przez godzinę mnie maltretował masą różnych pytań. I to w ogóle niektóre z nich były takie od czapy, że nie wiedziałem, o co mu chodzi. Czyli wywiad, zrobił ze mną wywiad, coś, co w środowisku, można powiedzieć, zdrowotnym jest dość istotne. Zrobił ze mną wywiad, sprawdził i dopiero później zaczęliśmy rozmawiać o pewnych innych zmianach, dzięki czemu przy drugiej wizycie odniósł się, że te elementy zostały już wykluczone. Okazało się, że kiedy zacząłem uczyć swoich klientów, żeby analizowali to, w którym miejscu są, kiedy trafili do mnie, zaczęło się to opłacać i mnie, i im, ponieważ przestali obarczać mnie swoimi problemami, ponieważ przychodzili i mówili, no wiesz, trafiłem do ciebie na szkolenie, powiedzmy o mentalmany, o kasie, no i mija pół roku, a tej kasy nie mam. I wystarczyło zadać im proste pytanie. Świetnie, ale czy coś się zmieniło w swoim życiu? No wiesz, mam lepszą pracę, już nie chodzę taki zirytowany każdego dnia, nie kłócimy się w domu, wyjechaliśmy dwa razy na wakacje w ciągu tego pół roku, a wcześniej to nie, nie mieliśmy szans. Mam nowe auto w leasingu. I tak zaczynałem wy, wy, wyliczać. Ja mówię, słuchaj, a nie widzisz, że, że poprawiło ci się niemal wszędzie? Ej, no tak, rzeczywiście. No tak. Okazuje się, że bardzo często bierzemy sobie jakiś cel, patrzymy na niego, mówimy, chcę dostać to. I przy okazji, rozpychając się łokciami, nie zauważamy, że zrealizowaliśmy inne tematy. A więc gwarantuję Ci, że bez względu na to, w jakiej to jest dziedzinie, ponieważ dałem Ci przykłady i konteksty z rozwoju osobistego, tego najtrudniejszego elementu, ponieważ dostajesz wiedzę, dostajesz coś iluzorycznego, nie dostajesz fizycznego produktu, nie kupujesz ziemniaka, ziemniaków, nie kupujesz siatki kartofli, nie, nie dostajesz domu, nie kupujesz samochodu, który może jeździć, a nie musi jeździć. Dostajesz wiedzę. I tak samo jest z twoimi celami, z marzeniami. To jest iluzoryczna wizja w twojej głowie. I w jaki sposób sprawdzić, czy ona się zrealizuje? No jak? Wystarczy zapisać. Kim jesteś? Wystarczy w pewnym sensie Zrobić coś, co wie każde dziecko. Każde dziecko. Zgrać stan gry. Zasejwuj swoje życie. Kontrol S. Jak w dokumencie. Zapisz plik. Zanotuj wszystko, ale to wszystko, co dzisiaj cię otacza. Nie ma znaczenia, czy twoim celem, twoim marzeniem jest na przykład zarobienie pieniędzy. Nie ma znaczenia, czy twoim celem, marzeniem jest zdobycie, poznanie partnera swoich marzeń. Nie ma znaczenia, czy jest to nowa praca, czy jest to wyjazd, czy jest, są to lepsze ciuchy, czy jest to poprawa czegoś, czy jest to wyzdrowienie. Nie ma znaczenia. Zapisz wszystko. Ponieważ z reguły mamy tendencję do czegoś, co w ogóle jest drugim krokiem, to jest fenomen. Na pierwszym etapie stosujemy drugi, robimy to za wcześnie, przez co popełniamy błąd. Jeżeli odwrócisz ten schemat, dowiesz się za chwilę, jaki jest drugi krok. Jeżeli zastosujesz drugi krok jako drugi, a nie jako pierwszy, to wygrywasz. Nazywa się to tunelowe widzenie i za chwilę będziemy o tym mówili. Czyli na początku, kiedy masz problem, kiedy masz chorobę, to widzisz tylko chorobę. Kiedy szukasz pieniędzy, to wszędzie się rozglądasz za pieniędzmi. Kiedy jesteś, kiedy boli cię noga, no to zastanawiasz się, co jest z nogą. Nie patrzysz na szyję. I całe życie chodzisz tak, zgarbiony. A więc zapisz. Zapisz stan gry. Napisz jak najwięcej. A za moment dam ci dwie minuty. Dwie minuty na zrobienie tego ćwiczenia razem ze mną, ponieważ gwarantuję ci, gwarantuję ci, że większość z was to oleje i nie zrobi tego. Tak jak w książkach, które czasami czytacie i w książkach jest, a teraz wypisz pięć osób, które coś tam. Mówisz sobie, a to później, nie? To później, bo teraz mi się chce czytać. Teraz chcę czytać, nie mam długopisu, leżę na łóżku, leżę, wiesz, siedzę na kiblu, leżę w łóżku, siedzę we wannie, nie, nie mogę teraz. No, później, później zapiszę. Nigdy nie wracasz. Nigdy. A więc za moment dostaniesz dwie minuty czasu na to ćwiczenie. Zapisz jak najwięcej elementów. W pewnym sensie niech to będzie jak największa, no mind mapping byłby tu najlepszy, jak najlepsza siatka skojarzeń. Jak najwięcej, tak? Teraz, dziś, moje życie, kasa, praca, związek, zdrowie, relacje, może ciuchy. I tak bez względu na to, jak bardzo będziesz chciał, będziesz chciała, żeby to było szerokie, i tak się skupisz. I tak się skupisz tylko na swoich wybranych elementach. A więc ktoś, kto się zajmuje na co dzień stylizacją, ciuchami, ktoś zajmuje się zdrowiem, będzie dookoła tych tematów biegał. Mało kto zainteresuje się czymś innym. Zobacz, na przykład, nawet ja tu nie wypisałem wielu innych tematów. Podróże. Co jeszcze?
Co byśmy mogli zapisać? Moi drodzy, sprawdźmy w naszym studio. Rodzina, związek, widzisz, zobacz, związek jest, ale nie ma rodziny. Hobby. Relaks, nie ma relaksu. Zwierzęta. No bo teraz popatrz, masz, dam ci bardzo prosty przykład. Mamy kota i psa. Coś im się stało tak gdzieś dwa miesiące temu. Kot zaczął robić sobie z domu kuwetę, a pies szczeka o dziwnych porach dnia i nocy. No i teraz od kilku miesięcy szukamy rozwiązania. Jest to rozwiązanie dość stresujące, a więc jeżeli wśród tych setek i tysięcy osób, które zagląda, są jacyś świetni fachowcy od tresowania kotów i psów, dajcie znać. Z przyjemnością wymienię się na moją wiedzę, ponieważ chciałbym tak wytresować kota, żeby skubana nie robiła do mojej wanny. Chciałbym, żeby robiła do swojej kuwety. Jeszcze wanna to jest nic, na schody. Nie nakarmisz jej odpowiednio, czyli co piętnaście sekund nie dostanie nowej saszetki, ponieważ Francol jest głodny. Non stop jest głodna. Dostaje po prostu spazmów. Chyba kupi jej taki, wiesz, baniak, pięćdziesięciokilogramowy baniak uciętych łbów i będzie sobie na łapką naciskała i będzie... To podejrzewam, że jak wrócimy do domu, to będzie taka. Nie? I wtedy będzie trzeba ją na wózeczku wozić. A więc popatrz, zwierzaki. No i teraz zaczynam się zajmować swoim życiem przez najbliższe kilka miesięcy. I moim celem jest, powiedzmy, związek. Szukam upragnionej połówki. Coś, co większość z Was regularnie z tym walczy, ponieważ dostaję od Was takie informacje, że to jest teraz ten temat na czasie, tak? Już trochę ogarnięty jestem, jestem ogarnięta, wiem, czego chcę, ale gdzie jest ta osoba, która może mnie tak pokochać, jak ja zasługuję? No i skupiasz się na związku. Mija dwa czy trzy miesiące, okazuje się, że temat kota i psa został rozwiązany. Dzisiaj on ci spędzał sen z powiek. Zastanawiałeś się, czy jak rano wstaniesz albo pójdziesz wieczorem się załatwić, to że się nie poślizgniesz. Minęło dwa, trzy miesiące. Zwierzaki robią swoje miejsca. Są usłuchane, są kochane. Kot przestał być, wiesz, może tasiemca zgubił, może wiesz, jakiś sezon się skończył zimowy i kot przestał miauczyć całe dnie. Nie wiesz o tym. Ktoś ci zada pytanie, i jak z twoim związkiem? No, nie znalazłem. Coś się poprawiło w twoim życiu od czasu, kiedy czytałeś te książki, byłeś na szkoleniu, wyjechałaś, zobacz, powiedziałaś, że relaks jest ci potrzebny. Wziąłeś lub wzięłaś kredyt na wakacje, pojechaliście na dwa tygodnie, niby mieliście się zregenerować, no i co? No ale związku ciągle nie ma. Non-stop wydziwiamy, to jest nasz target, to jest nasz cel, nie mamy go zrealizowanego, to wszystko inne olewamy. Co jest dobrym fenomenem i potrzebujemy przy etapie drugim. A więc teraz masz dwie minuty. Dwie minuty na to, żeby wypisać jak najwięcej. Zapisz stan gry. Napisz to w formie krótkiego opowiadania. Dzisiaj mam tyle i tyle lat, tak i tak się czuję, jestem taki i taki zdrowy. Moje emocje na co dzień są takie. O, sześć lat temu jednym z moich stanów gry, zobacz, nawet ja to wtedy zrobiłem, ale myślałem, że każdy to robi, a więc o oczywistościach będę mówił swoim klientom.
Zapisałem sobie, że to, czego nie chcę, to nie chcę się budzić. Wtedy jeszcze nie wiedziałem, że cele nie powinny być nie, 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 ale o tym dzisiaj nie będzie, ponieważ nie ma znaczenia, ważne, żeby był cel. Nie chcę się budzić każdego dnia zdołowany, nie chcę y, każdego dnia mieć dziwne takie wahania nastroju. Macie czasami takie wahania nastroju? Ja ich nie chciałem mieć. I wreszcie kilka lat minęło i zniknęły. A więc nie ma znaczenia, co to jest. To jest twoje. Nie pozwól, żeby ktoś to wartościował, bo ktoś chce kasy, to jest ważniejsze. Nie. Ktoś chce związek, to jest ważniejsze? Nie. Może ty emocje masz, może ty masz temat z kotem, może ty masz z babcią, może chciałbyś, żeby twoja rodzina lepiej żyła. Może ty byś chciał czegoś innego. Zapisz wszystko to, co jest dziś. Moje dzisiejsze relacje z rodziną są takie. Czasami wpadamy na obiady, ale jak moja mama się odezwie, to mi się odechciewa. Z moim facetem no, czasami się kłócimy i tak naprawdę to się nie, widujemy się jeden dzień w tygodniu, bo pracujemy ciężko. No kasy mamy dzisiaj tyle, zapisz stan konta. Fizycznie. To jest to, co robi każdy przy fitnessie. Musi zrobić, powinien zrobić. Zważyć się, zmierzyć. A więc zmierz i zważ swoje życie. Masz na to dwie minuty, zacznij to robić ze mną. Gwarantuję ci, że dzięki temu zrobisz dużo więcej, kiedy skończymy tego live'a. A więc dwie minuty i wracamy live.